Witam Państwa serdecznie w ten piękny, świąteczny dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Moim gościem jest dzisiaj pan Stanisław Grabowiecki, który nam opowie y, o losach młodego człowieka na Kresach w okresie drugiej wojny światowej. Panie Stanisławie, niech nam pan powie, jak pan przeżył tą drugą wojnę światową.
Urodziłem się w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w pięknej miejscowości Zaleszczyki na Kresach w województwie tarnopolskim. Jest to miejscowość okalana Dniestrem z trzech stron i leży bardzo w dole, a dookoła jest otoczone górami rumuńskimi do wysokości trzystu pięćdziesięciu metrów. Lustro wody było piękne, czyściutkie, gdzie wodę można było w Dniestrze pić. Zaleszczyki były połączone z brzegiem rumuńskim <clears throat> dwoma mostami. Most kołowy, pieszy, którymi można było ewentualnie samochodami przemieszczać się, furmankami i pieszo. Natomiast drugi most kolejowy na wysokości trzydzieści dziewięć i pół metra przebiegały szyny, którymi i poruszały się pociągi do Rumunii i przez Rumunię do Stanisławowa. W tych Zaleszczykach w szóstym roku życia wybuchła wojna, wkroczyli Ruscy do Zaleszczyk już z siedemnastego na osiemnastego września i całe miasto, nie tylko miasto, cała część zajęta przez ruskich była unieruchomiona, nie wolno było się poruszać z wioski do wioski, a nawet jeżeli człowiek chciał gdzieś wyjechać, to musiał mieć sprawkę, to znaczy zezwolenie na wyjazd, gdzie trzeba było się meldować na N K W D. I ten okres wspominam bardzo nieprzyjemnie, po prostu Ruscy zachowywali się jak dzicz, dosłowna dzicz. To byli ludzie o skośnych oczach, o czapkach takich naciągniętych aż dosłownie tutaj, jakby to była uszatka, ale to nie była uszatka, z takim szpicem tu u góry, czerwona gwiazda na czole i bardzo mały, prawda, daszek. Tam nie było z nimi dyskusji, tak jak oni chcieli, jaki był nakaz, tak musieliśmy się zachowywać. Ojciec mój pracował przed wojną jako ślusarz, prowadził warsztat ślusarski, a w czasie wojny, jak wojna była, ale jeszcze przed wojną, też po wieczorami puszczał filmy w kinie, w Soku, w Zaleszczykach i był bardzo potrzebny właśnie ruskim do propagandy, puszczając od rana, od godziny ósmej dla poszczególnych plutonów kompanii filmy propagandowe ażeby właśnie wzmocnić ich duchowo, propagandowo. My w domu normalnie żyliśmy normalnym trybem, ale jednak odczuwaliśmy skutki braków żywności, skutki uciążliwości, jakie właśnie ta władza nam narzuciła. Oczywiście pamiętam różne momenty, i bardziej przykre, i bardziej przyjemne, ale to nie można porównywać do obecnego stanu, jak my tutaj mamy. Mianowicie moja matka chrzestna wyjechała na Sybir przymusowo, bo ją wywieźli, aresztowali i ją z córeczką i z mężem Henrykiem, który był członkiem yy, strażnicy Korpusu Ochrony Pogranicza w Rzeżawie koło Pieczarnej. To jest oddalone od Zaleszczyk około siedem kilometrów. Wujek z armią Andersa z Sybiru dostał się do Anglii i zmarł w Manchesterze. Już nigdy z żoną się nie spotkał, nie z córką, bo córeczka <clears throat> w drodze na Sybir zmarła i ciocia w wagonie takim bydlęcym, gdzie się mieściło około sześćdziesiąt siedemdziesiąt osób, była zmuszona tą dziewczynkę, swoją córeczkę, zakopać w śniegu i odjechać pociągiem towarowym pod strażą i pod groźbą ruskiej z bronią. Po powrocie do Polski po siedmiu latach mój ojciec pojechał po swoją siostrę, która się nazywała Wiktoria Barbara Sobocińska z domu Grabowiecka. Była pracownikiem Starostwa Powiatowego Wydziału Finansowe. Za to właśnie ją wywieziono na Sybir. Dlaczego? Dlatego, że była na liście osób niewygodnych. Listy podobne, prawda, tworzyli u nas Żydzi. A to dlatego, żeśmy się dowiedzieli o tym, że u nas mieszkał w domu później słynny N K W dzista, który, słynny śledczy, który właśnie nam w czasie przyjęcia świątecznego powiedział, że właśnie nie było problemu. Myśmy wszystko wiedzieli, zanim myśmy wkroczyli, już wszystkie gotowe listy były, bo Żydzi nam dali. I ta ciocia, wracając z Sybiru w czterdziestym siódmym roku, znalazła się w Bytomiu. Myśmy mieszkali już w tym okresie w Opolu i ojciec pojechał po swoją siostrę do Bytomia. Tu w Bytomiu oczywiście wiele łez, rozpacz i tak dalej, ale i uciecha, że się spotkali. Miała ciocia z sobą Dwa worki. I ojciec pyta, Wiktorka, co ty masz w tym worku? No wiesz, no tu mam <clears throat> kufajkę, walonki, to są takie obuwia sfilcowe, a żeby przydatne bardzo na silny mróz. No i czapka, uszatka. A co w tym drugim chlebie tu masz? Ona nie chce powiedzieć. Wiktorka, co ty masz w tym drugim worku? Ona nachyla się do ucha i jakby się bała, powiada cicho, suchy chleb. Po co tobie suchy chleb? Jak to po co? U nas na Sybirze powiadali, że w Polsce jest taka bieda, że nie ma co jeść, więc ja sobie ponad pół roku odmawiałam chleba, odejmowałam od ust, suszyłam, ażeby wam też trochę przywieźć. Więc tak wyglądała propaganda radziecka i tak potrafili zbałamucić kobietę, która mając czterdzieści siedem lat uwierzyła w to, przyjechała do Polski. A u nas chleba było w bród masa. Co robi ojciec? Prowadzi ją na stację w Bytomiu, ażeby jechać do Opola. Bośmy już mieszkali w Opolu. Więc wchodzi do piekarni i pyta się, panie, mogę dostać pół chleba? Tak. A całe? Tak. A dwa? Tak. A ile pan chciał? Więc konsternacja, ona wprost nie dowierza. Ale idą na stację w dalszej, dwa, trzy domy dalej jest sklep masarski. Wchodzą do tego sklepu i ojciec, tak ażeby ona słyszała, w jej obecności pyta, panie, pół kilo kiełbasy mogę dostać, a jaką pan chciał, jaką pan sobie życzy? Ona nie wytrzymuje i wtedy pyta, nachylając się do ojca, czy to jest tak samo jak u nas przed wojną, że można wszystko dostać. Więc to należy zauważyć, co z nami potrafili robić.
A czy oprócz tej, um, op, um, tej, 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 tego wspomnienia y, z tą matką chrzestną, czy ma pan jeszcze jakieś inne przykre lub y, raczej takie bardziej radosne wspomnienia?
No tak, to można połączyć radosne, prawda, z bardzo przykrymi. Mianowicie, mieszkając już w Opolu, uczęszczałem po kolejno do poszczególnych szkół, skończyłem studia i tu w tym czasie poznałem swoją żonę, Genowefę, pochodzącą z, z wioski Jabłonów koło Kopeczyniec. I od mojej teściowej, Anastazji Szymków, dowiedziałem się, że jej mąż, to znaczy mój niedoszły teść, przeszedł cały szlak bojowy Lenino, Kołobrzeg, Berlin i wrócił właśnie po nią i po cztery córki, żeby zabrać właśnie już do Polski po czterdziestym piątym roku. Co się dzieje? Ukraińcy właśnie szesnastego listopada w czterdziestym piątym roku, czyli pół roku po wojnie, Bardzo mściwi, którzy chcieli mieć swoją samoskijną, swobodną Ukrainą i dlatego robili czystkę etniczną, czyli mordowali Polaków, ażeby tę część Kresów w ogóle oczyścić z krwi polskiej. Chwycili teścia, który był bardzo naprawdę patriotycznym, patriotycznie nastawionym człowiekiem, więc chwycili go, związali, zbili sztachetami. Na drugi dzień przyszli przy mrozie około dwudziestu paru stopni, ściągnęli z niego górne odzienie, wycięli trzy pasy brzytwą na plecach, zdarli obcęgami i posypali solą. To on jeszcze wył tam, żyjąc dwie i pół doby. Następnie został odciągnięty pod las, gdzie się znajdowała y, Wasiukowa, tak nazywali tą y, studnię, Kiernycia Wasiukowa. I do tej studni na wpół żywego został rzucony, podobnie został rzucony jego krewny z rodziną i leśniczy. Więc nie należy to do przyjemnych. Więc przyjemna historia, kiedy tą swoją żonę poznałem, prawda? A nieprzyjemna historia, kiedy później musiałem stwierdzić, jak to wyglądało. Więc ponieważ znam dobrze język ukraiński, byłem kilkanaście, może kilkadziesiąt razy na Kresach i tam właśnie w Jabłonowie rozmawiałem z ludźmi w starszym wieku już, którzy mnie właśnie dokładnie zrelacjonowali, jak ta sytuacja mordu wyglądała. I na tej podstawie jestem w stanie wszędzie dokładnie opisać ten incydent bardzo nieprzyjemny dla całej rodziny.
E, jeszcze niech mi pan powie, co zdecydowało, e, że dalsze losy zostały związane z właśnie Opolszczyzną i dlaczego pan opuścił tamte strony?
Testa, ponieważ te Kresy musieliśmy opuścić z tej racji, że enkawudzista, który chciał nasz dom zająć, po prostu szykanował i do tego stopnia, że zmusił po prostu ojca do wyjazdu. Kazał podpisać obywatelstwo radzieckie, a jeżeli będziemy mieli już obywatelstwo radzieckie, już my ze Związku Radzieckiego nie wydostaniemy się. Dlatego ojciec zdecydował z płaczem, bo w wieku czterdziestu lat, który sam wybudował dom z dziadkiem, prawda, był zmuszony opuścić ten dom. Wyjechali na zachód, tutaj właśnie znaleźliśmy się w Opolu i tutaj poznałem swoją żonę. Tu powstała rodzina z czwórką dzieci, prawda, jest rodzina mojej mamy, mojej żony i dlatego pozostaliśmy już na Opolszczyźnie.
A jeszcze jakby pan powiedział, e, jak minęła ta podróż e, z Kresów do Opola?
Z Kresów do Trzebini jechaliśmy Bardzo długo. piętnastego sierpnia w czterdziestym piątym roku w święto Matki Boskiej pociąg o godzinie dwudziestej drugiej ruszył z stacji w Zaleszczykach. Pod twą obronę na trąbce grał jeden z mężczyzn i wszyscy śpiewali, płacząc, jechaliśmy na zachód. Dojechaliśmy po przeszło dwóch miesiącach z Zaleszczyk do Trzebini, to jest niespełna dziewięćset kilometrów. To jest straszny eksodus, to jest coś strasznego. Wszyscy, którzy posiadali świnie, krowę, jakąkolwiek trzodę, wszystko w tym samym wagonie bydlęcym jechało, nawet nie mając dachu nad głową. I tu właśnie ja się rozchorowałem z bratem po drodze na tyfus, dlatego byliśmy zmuszeni na krótki okres zamieszkać, bardzo króciutko, w Chrzanowie, bo tam był szpital mm, zakaźny. Nas tam umieszczono i zaraz po wyjściu ze szpitala z rodzicami wyjechaliśmy do Opola. I tu nasze właśnie już gniazdko założyliśmy i tu mieszkamy.
Dziękuję panu bardzo za wywiad. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy. A państwu życzę jeszcze miłej nocy. Dobranoc.